You're like a ghost. You're haunting me. Just like a ghost. You're haunting me now.
I jedyne prawo, które obowiązuje na tym świecie, to to, że traktujesz innych tak jak oni ciebie. Tym, którzy byli dla mnie mili, odpłacę dziesięciokrotną dobrocią. A tym, którzy potraktowali mnie niesprawiedliwie, którzy mnie wykorzystali, którzy mnie tropią i krzywdzą przyjaciół, odpłacę im niesprawiedliwie po tysiąckroć na wszy czasy.
Hej, Quackity! Patrz, co tu mam.
Nasz plan jest prosty. Musimy znaleźć i zabić Technoblade'a.
I jeśli nie mam wyjścia, to wybieram śmierć!
Co?
O nie! Quackity, weź coś zrób! Quackity!
Stój! Stój!
Odsuń się od tego konia, Quackity!
Technoblade, odłóż broń, albo na twoich oczach Karol zginie.
Macie go.
Phil, masz areszt domowy.
Phil! Co oni ci zrobili, Phil?
Technoblade okradł nasz kraj. Z tego, co czyniło go wyjątkowym. Ze wszystkiego, co sprawiało, że był sobą. Co pan wyrabia? Quackity, ciągnij za dźwignię!
Eee.
Pociągnij już za nią! Co to kur... Wo, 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 wo.
On ma Karla.
Nie pozwólcie mu uciec!
<laughs> Quackity, czy naprawdę myślałeś, że zabijesz mnie tak łatwo?
Rozjebałeś tyle ważnych rzeczy, które tu stworzyliśmy przez ten cały kurwa czas!
Mam kilo i zaraz go pogryziesz!
Więc widzisz, Tommy, zrobiłem coś, czego nie widział jeszcze nikt, nawet Philza.
No wiem, ale... Ale...
Ostatnio sobie tro, troszeczkę za bardzo popadłem w pewne hobby, Tommy. Widzisz tę ścianę? Witamy w domu, Tezeuszu! <laughs>